Hej, dzień dobry, witam Was po raz kolejny. Dzisiaj bardzo serdecznie chciałabym Was zaprosić na przystawkę z piersi kurczaka z dodatkiem jajek, sera i oliwek. Jest to przystawka bardzo smaczna, robi się ją naprawdę bardzo szybko i przyznam Wam szczerze, nieraz mnie uratowała. Jeśli spodoba Wam się to wideo, bardzo Was proszę, jak zawsze, postawcie mi lajka, napiszcie mi komentarz, zasubskrybujcie mnie, a teraz zapraszam do kuchni. Naszą przystawkę zaczynam robić od tego, że wrzucam migdały na suchą patelnię i podsmażam je około 2-3 minut. Ok, super. Wyłączamy i zostawiamy do ostygnięcia. Ser żółty tarkuję na tarce o drobnych oczkach. Starkowany ser przekładamy do miseczki. To samo z naszymi jajkami. Ścieramy je na tarce o drobnych oczkach w całości. Oliwki, ja tutaj mam zielone, ale bo my lubimy zielone. Jeśli ktoś lubi czarne, może użyć czarne. Kroimy tak po prostu w kółeczka. Dodajemy nasze oliwki do sera i jajek. Pierś z kurczaka kroimy drobniutko. Ja ją gotowałam w bulionie. Siekamy drobniutko. I łączymy naszą pierś z kurczaka z pozostałymi składnikami.
Migdał wrzuciłam do blendera i będę go teraz blendować. Połowę naszego migdała dodaję do kurczaka, jajek i sera i oliwek, a połowę zostawiam do dekoracji. Teraz dodaję sól, pieprz i majonez i wszystko mieszam ze sobą. Tak wygląda nasza wymieszana masa. Tutaj mam trzy talerzyki. W jednym talerzyku mam posiekany koperek, w jednym talerzyku mam paprykę słodką i tutaj mamy połowę naszego migdała zblendowanego. Jeśli ktoś nie przepada za papryką, może to pominąć. I teraz tak, bierzemy naszą masę, robimy sobie kuleczkę wielkości mandarynki i tak, jedną obtaczamy sobie w koperku, odkładamy na boczek, robimy następną kuleczkę, tą kuleczkę obtaczamy sobie w migdale, odkładamy na boczek i naszą ostatnią obtaczamy sobie w czerwonej papryce. I tak robimy na przemian z każdą naszą kuleczką.
Tak wyglądają nasze przystawki z kurczaka po przygotowaniu. Ja zrobiłam takie większe kulki i wyszło mi tutaj 12 sztuk. Jeśli byście Wy chcieli robić mniejsze, nie ma problemu, wtedy wyjdzie Wam więcej. I sobie pomyślałam, że teraz, żeby to jeszcze tak fajnie wyglądało, zostało mi parę oliwek, to sobie zrobię takie czapeczki im. Oczywiście zielona oliwka nie będzie widoczna tak bardzo na kuleczce obtoczonej w koperku. Także jak ktoś użyje czarnych oliwek, to wtedy to będzie bardzo fajnie wyglądało, bo będzie wszystko widać. No cóż, ja lubię zielone oliwki. Nasza przystawka z kurczaka już jest gotowa. Mam nadzieję, że będzie Wam smakowało. Dziękuję Wam bardzo za to, że byliście ze mną po raz kolejny i do zobaczenia następnym razem. Pa!